Miejski Ośrodek Kultury w Kłobucku zaprasza na bajkę Pchła Szachrajka. Komu by tu zrobić psotę? Bo na psotę mam ochotę. Takie figle i żarciki, no i różne fiki-miki. Wciąż tak bawią mnie niezłomnie. <laughs> Rzekła od niechcenia skromnie. Pchle zachciało się brewerii, poszła więc do menażerii. Właśnie słoń po drodze dreptał. Pchły o mało nie rozdeptał, patrzy.
Cóż to za ździebełko? Co tu robisz, pani Pchełko?
Pchła stuknęła parasolką. Jestem pchłą, lecz przy tym Polką. Żądam większej galanterii, panie słoniu z menażerii. Słoń pokręcił grzecznie trąbą i powiada.
Jestem Jombo. Przyjechałem tu z Kolombo.
A ja jestem rodem z Błonia. Tam plantację mam wzorową, sadzę na niej kość słoniową. Obok domu dla kaprysu trzymam stale sto tygrysów, sto kangurów, sto lampartów. Ze mną, panie, nie ma żartów. Słoń pokręcił trąbą grzecznie.
Rzeczywiście. Niebezpiecznie.
Potem upadł na kolana i powiedział.
Ukochany. Takiej właśnie pragnie żony Jombo. Sługa uniżony.
Pchła usiadła mu na karku, przejechała się po parku, wreszcie rzekła. Drogi Jumbo, imponujesz mi swą trąbą, tylko trąbą. Zaczem możesz zostać mym <laughs> trębaczem.